W miesiącu lutym 2024 roku jednostki ochrony przeciwpożarowej z terenu powiatu lubaczowskiego interweniowały 67 razy, usuwając skutki 9 pożarów, 57 miejscowych zagrożeń oraz odnotowano jeden alarm fałszywy z instalacji wykrywania. W przypadku pożaru w miesiącu lutym odnotowano 5 pożarów budynków mieszkalnych, w tym 4 pożary sadzy w przewodach kominowych budynków jedno- i wielorodzinnych, 2 pożary budynków gospodarczych, 1 pożar budynku usługowego oraz 1 pożar środka transportu, czyli samochodu osobowego. W przypadku miejscowych zagrożeń strażacy interweniowali 33 razy, wypompowując wodę z zalanych piwnic budynków mieszkalnych oraz zalanych posesji i dróg dojazdowych, spowodowanych intensywnymi opadami deszczu oraz roztopami śniegu. 2 razy wyjeżdżali do podejrzenia powstania tlenku węgla w budynkach mieszkalnych, 5 razy usuwali skutki kolizji i wypadków drogowych, 10 razy brali udział w zdarzeniach pomocy zespołom ratownictwa medycznego oraz pomocy policji. 7 razy usuwali skutki powalonych drzew i konarów z jezdni. Łącznie w miesiącu lutym w wymienionych zdarzeniach udział brało 97 zastępów straży pożarnych oraz 447 ratowników.